Cześć siemanko, z tej strony Adixon i witam wszystkich na moim kanale. W tym odcinku otworzymy kilka jajek w evencie Easter. Do tego na drugim koncie kupię gracza kolejnego Toty. No i jeszcze też pokażę, ile nabiłem punktów U C L. No za wtorek, bo odcinek był w poniedziałek, to jeszcze też pokażę, ile mam punktów tych U C L, ile jeszcze mi potrzeba do Zanettiego. No i tak, w tym momencie wyświetla wam się lista ostatnich subskrybentów. Jeżeli jesteś nowy na kanale i to oglądasz, zostaw suba, to w następnym odcinku na pewno się tu pojawisz. A jeszcze przed tym też zapraszam na Discorda prowadzonego przez Quicksonka. No tam jest ponad sto trzy, sto czterdzieści osób na Discordzie. No Discord o tematyce FIFA Mobile i nie tylko, no to po prostu zapraszam, link macie pod spodem od razu w opisie, też w komentarzu przypiętym będzie, to też serdecznie zapraszam do właśnie tej społeczności na Discordzie. No i tak, lecimy chyba ze składem, no to w skła-, w sumie w składzie na razie nic też nie zmieniałem, też pokażę, jakie gram U C L. Taka formacja, no też zmieniałem, po prostu testuję strasznie dużo formacji, strasznie dużo, no praktycznie każdą formację już grałem po prostu ten turniej U C L. No to formacja też mi się fajnie gra. cztery cztery dwa holding, też fajnie mi się tą formacją gra. No tutaj co do głównego składu na razie, no sto osiem będzie pewnie dopiero w następnym tygodniu, może od razu sto dziewięć, jeżeli też skill boosty ładnie siądą, bo w evencie Easter pewnie będę szedł pod skill boosty bardziej, pomarańczowe też, du-, skład całkowicie zmienię, pomoc to na pewno. Środek tutaj Dybala zniknie ze składu, tak samo Bonaventura zniknie. Myślę też nad Insigne, że on też pewnie zniknie. Aleksandro też zniknie ze składu, Pique też zniknie. Po prostu będę szedł pod pomarańczowe skill boosty. Viviano na razie zostanie, no podbiłem go na dziewięćdziesiąt siedem nawet. Cancelo zniknie, tutaj planowany jest Zanetti, Prime Ikona. Też pokażę statystyki Viviano. Powiem tak, że kurczę, sztosowe statystyki ma po prostu zajebiste. Na jedenaście skill boostów go mam. A co tutaj jeszcze tutaj pokazać? O właśnie, kurczę, ikony. Teraz co oni zrobili z ikonami? Po prostu animację kart zmienili. Te karty tak się fajnie świecą. Yy, czekaj, gdzie tutaj było? A, tutaj pokażę versus atak. No niektórzy już po prostu składy Prime Icon robią. Już tutaj chwilka. Tylko nie pamiętam, który to tak miał. O ten o chyba. Nie, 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 nie ten. O ten o chyba. Kurczę, co oni za składy teraz mają? Czekaj, to ten będzie pewnie. No można... Nie, nie ten. Nie ten jednak. Znaczy no tu ma ten, ale tutaj jest mniej tych. Tam ktoś miał chyba sześć czy siedem kart Prime. Tych Prime Icon. Kurczę, tego zobaczymy. czterdziesty trzeci level, sto dwadzieścia trzy overall. To też nie ten skład. Tego zobaczę. Czy to ten, czy to nie ten? No można powiedzieć, że ten. Nie, też nie ten. Bo jest jeszcze ktoś taki, że y, ma besta.
Tam jeszcze kto tam był? Czekaj, czekaj. Tego jeszcze. Co jeżeli potnę to od razu pokażę ten, kto ma ten najlepszy skład, bo nawet zapomniałem, który to. Chyba to ten, no. Nie, nie ten, kurde. Ale w sumie też można do tego się od razu powiedzieć, no też. Te karty też pięknie się świecą, ani no po prostu tu pięknie te karty wyglądają, teraz no aż też kusi normalnie to kartę odebrać. Takiego kurczę Zanettiego tutaj o Lothar Mateusz. Też kurczę ka- karta zajebista z eventu Easter. Statystyki boskie. No ale kurczę, weź go zrób, kurczę. Trzeba dużo siana po prostu wydać, żeby go odebrać. Tutaj jeszcze właśnie w sklepie dali wczoraj. Kupujesz FIFA Pointsy, dostajesz te punkty basket chyba, tak? Chyba tak, basket te, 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 te żeby gracze odbierać. To też kurczę, za dziewięć złotych dostajesz te FIFA Pointsy, jeszcze dostajesz tych basket pointów dwa. Tutaj za pięćset złotych, co jest dwanaście tysięcy FIFA Pointsów, dwadzieścia cztery. To też, kurczę, niby to jest ten, ale kurczę, te ceny FIFA Pointsów to strasznie odraża po prostu. Strasznie te ceny są wysokie po prostu, masakra. Nie wiem jak tej FIFA dziewiętnaście, czy tam jest też te pięćset złotych, czy czterysta trzydzieści. Nie wiem jak tam jest w tej FIFA dziewiętnaście. Yy, tak, yy, dobra, lecimy chyba... A jeszcze, kurczę, U C L. Kurczę, znów odcinek będzie dwadzieścia minut. Bo weź tutaj wszystko pokaż i kurczę, żeby to krótki odcinek był. No nie dam rady tak. <laughs> U C L. Tutaj mecze, tu już pięć dni jeszcze tego eventu. No od jutra będzie grany po prostu. Do wtorku pewnie będzie, czyli dziewięćdziesiąt sześć godzin turnieju i w ten będę musiał zagrać, no, cztery tysiące pięćset trzydzieści trzy punkty. No, wbiłem level siódmy, no grałem w czwórce, ale postanowiłem tak. Kurczę, po co mam grać wygrana porażka, znaczy no, no grałem właśnie wygrana porażka, ale po prostu. Już mi się odechciało po prostu przegrywać tych meczy, bo grasz na przykład dziewięć pięć, a musisz przegrać z dziewięćdziesiąt overall, to trochę kurczę, no bez sensu to by było, a tak, po prostu jak zacząłem grać, wbiłem siódemkę, no w siódemce się spotyka tych graczy, na przykład dziewięćdziesiąt pięć overall, ale kurczę na bramce z De Gea, tym Ultimate Toty, z tą, wy-, z tą zwykłą wersją Toty. Miałem nawet okazję dwa razy na Van der Sara grać. To powiem tak, to przegra, to przegrałem, ale po prostu większość rywali to jest no, no po prostu do pokonania, bo strzelają na tego mego Viviano trzy cztery bramki, ja tam strzelę te osiem dziewięć, no po prostu łatwo się gra w tej siódemce, no nie tak strasznie jak grało się w pierwszy tydzień, bo słyszałem, że tamto oklep po prostu co Seria porażek do po prostu potworna była. No teraz to po prostu łatwo się gra. No mam nadzieję, że w ostatni tydzień będzie tak samo i jeszcze łatwiej w tej siódemce grać. No trzeba będzie nawalać, bo cztery tysiące pięćset punktów mam. No jeszcze brakuje mi siedem i pół tysiąca, bo już gracza jednego dziewięćdziesiąt odebrałem, a jeszcze jednego będę musiał odebrać. No i później sześć tysięcy na Zanettiego będzie trzeba nawalać po prostu. No będzie ciężko fest po prostu, ciężko będzie, ale mam nadzieję, że się uda odebrać, bo po prostu chcę mieć tą kartę, bo to po prostu obrońca, prawy obrońca do końca FIFA, można powiedzieć, do końca edycji będzie. No i dobra, lecimy chyba z otwieraniem jajek. Dwa złote jajka trafiłem po prostu. Tak się pofarciło. Wczoraj wieczorem jedno trafiłem, to się załadowało dzisiaj. No i kurczę, dzisiaj, no jak przed nagrywaniem jeszcze myślę, dobra, jeszcze jedno mam wolne miejsce, zagram, patrzę, kurde, złote jajko, tak się poszczęściło, że masakra. No złoty gold ticket jest, tylko weź go traf. <clears throat> Nie wiem, jaki jest na to procent, ale pewnie jakiś zerowy, bo żeby, no w tamtym roku to jeden chyba Polak tylko trafił, Ferski chyba, czy to kto to był, to właśnie trafił ten golden ticket. Nie wiem, jak w tym, w tej, w tej Fifie jest, ile to jest procent, ile to graczy na świecie dostanie taki, kurczę, bilet. No zobaczymy, lecimy z pierwszym, tu będzie sześć tych basket pointów, które się na pewno przydadzą na wymianę skill boostów. No i tak jest, no pięknie to wygląda po prostu. No i patrzymy. Nie no, oczywiście, ale sześć basket pointów. trzydzieści dwa już mam. Mecze też już pograłem, tutaj kolejną kampanię dali. Storebook, Lamp. Już też tutaj pograłem. No i tutaj na przyspieszeniu damy, bo mam tych na przyspieszenie punktów. Za to kampanię nazbierałem, to na przyspieszeniu to tworzymy. Stówka. No i jeszcze jedno otworzymy sobie pewnie tą, tą różową. No i patrzymy. Jednak tutaj nie, ale serce zadrżało po prostu. Tak, trzydzieści osiem jest, no na graczy chyba tam pięćdziesiąt trzeba. No jeszcze jedno otworzymy sobie, mam siedemdziesiąt pięć. No to jeszcze starczy na jeszcze jedną. No i później sobie otworzę, tą załadujemy. Tutaj chyba jest graczyk, tak? Czy nie? A nie mogę, a nie mogę zobaczyć. Tak, tutaj jest gwarantowany gracz. No i lecimy. Z tego eventu, czekaj, już trafiłem dwóch graczy. Na jednego trafiłem na tym głównym koncie, jednego na drugim koncie. Zobaczymy, tutaj są coinsy. A, tak, coinsy tutaj, no i bez będzie. No i mam trzydzieści dziewięć. Tak, a w sumie to już tak wieczorem sobie, teraz później sobie pogram po odcinku. Jakieś, no na sześć godzin, żeby tam, do której to będzie. Teraz jest, no prawie jedenasta zaraz będzie. No to się załaduje do wieczorka. To za sześć godzin. Później sobie na noc włączę te dwanaście godzin, żeby się rano było można tworzyć. No i dobra.
Mm, tutaj. W tej zakładce tutaj właśnie gracza odbierzemy sobie Kainza. osiemdziesiąt sześć overall, ale teraz powiem tak, że nagrody no fajne są tutaj. Tak no się sprzeda go tam za kilka tysięcy. No tutaj dużo skill boostów dali, no praktycznie brałem skill boostów, tutaj do wyboru są skill boosty, coinsy albo X P, no to wszystko w skill boosty szłem. I tak, co tutaj jeszcze powiedzieć? Team of the Week, nowa drużyna tygodnia, trzech, trzech masterów jest. Mam, no może dziewięćset punktów dobiję, to możliwe, że jeszcze zobaczę, jak trafię tych, znaczy z questów po prostu, ile ja trafię tych właśnie elitek, bo w tamtym tygodniu jedno trafiłem tylko. No w tej jeszcze zero, a jeszcze właśnie zaraz odbierzemy za sto punkcików. No trzech masterów, Mbappe, Reus, Benzema, który tak jeszcze ciekawy, Ederson jest, Aleksandro. No nie, trochę skill boost zły jest pod niego, bo żeby miał holding, to bierałbym go. A tak on ma zielony skill boost, no marking słabiutki osiemdziesiąt pięć, ale fotę to ma po prostu genialną. <laughs> No fota to ma po prostu, fo-, fotkę ma po prostu sztosową. No do P O T ma tutaj zabraknie na, no za tydzień będzie P O T praktycznie, dziewięćdziesiąt siedem overall jakiś. Mm, co tutaj jeszcze? No chyba tyle to byłoby. A jeszcze nie, quest. No i na drugie konto przeskoczymy, kupimy gracza. Kupimy <clears throat> gracza Toty. Tutaj za sto punktów odbiorę paczuszkę. Zobaczymy, co tutaj wypadnie. Nie, tu nie będzie gracza z jedenastki. No i dobra. Przełączam się na drugie konto. Dobra, przeskakujemy. sto cztery overall. No jak kupię Mbappe, pewnie i tak nie wbiję tych stu pięciu. Ale już ma, na pewno mało zabraknie. Tutaj się wczytuję. Od razu kupimy. Mam czternaście milionów na koncie. Mbappe kosztuje trzynaście. Nawet pod, poniżej trzynastu. To sobie kupimy Mbappe. Co tutaj na tym koncie nie ma do trzynastu? Co za... Co on podrożał teraz? Czekaj, dziewięćdziesiąt cztery chyba, tak? Ty nie gadajcie, że on, kurde, podrożał, bo na tamtym koncie patrzałem, to kurczę, a nie jest. trzynaście sześćset. No to chyba bierzemy. A bierzemy tego tutaj delikwenta.
Tak jest, kolejny gracz toty kupiony. No teraz zbieram, będę pewnie na Ultimate Varana zbierał, albo na Kante, ale Kante pewnie nie będę jeszcze wymieniał. Bardziej na obronę chcę od razu Varana toty kupię tutaj do składu. Petit no pewnie zostanie. W sumie zrobimy tak. Tutaj muszę pozamieniać, bo Modric pójdzie tutaj na C D M, Messi na Kama. To formację będę grał cztery dwa dwa pod ten, pod tą formację skład robię. I wrzucamy tutaj jeszcze Crespo, bo on to go się sprzeda. Tak, sto pięć na osiem skill boostów, ale patrzy na dziewięć i jest dziewięć, jest sto pięć overall, ale kurczę zgranie. Kicha ze zgraniem. Zaraz może tutaj jeszcze coś wykminie. Skill boost jest do podbicia. Ty no, a nie, na dwa, na dwa razy nie podbiję go. To na dziewięć. Nie, podbiję jednak, podbiję, bo myślałem, że tutaj jest ponad sto dwadzieścia trzeba. A tutaj stówkę. No to idealnie. Dobra, na kurczę. Mbappe na sto cztery będzie, tak? Idealnie. No teraz tutaj kurczę pokminić trzeba, żeby zgranie tutaj się siadło. No tu Grimaldo, kurczę, tutaj do, właśnie do Grimaldo musiałbym go wymienić na kogoś innego, żeby tutaj skoczył overall, a tutaj nie mam nikogo takiego, no. Mo, ten Marcelo, żebym tutaj wrzucił, na pewno byłoby sto dwadzieścia zgrania, ale na razie no nie mam jak tutaj. Tak, jeszcze tutaj, a nie, to zamienię, to nic nie da, jeszcze spadnie tym bardziej, bo tutaj Carvajal, znaczy Wober daje zgranie dla Carvajala, to to niezbyt, no będę musiał jak na razie grać z tym Petitem, ale z Petitem pewnie sk-, spadnie, no sto cztery overall właśnie s-, jest. Kurde. Mm, tutaj dam, tutaj damy tego. Mm. Czekaj, ile miał ten overall? dziewięćdziesiąt jeden Casemiro. To i tak pewnie nie da, bo on skill boostu wtedy. Właśnie. To i tak jeszcze tym bardziej spadnie overall. Nie, no jednak się nie uda, ale sto cztery jest, no sto pięć się waha, no kilka overall pewnie brakuje, no żebym podbił Petita. Nasze Casemiro przetopił w Petita, to s-, na bank by byłoby sto pięć, ale Petita sprzedam, on kosztuje dwa miliony, to go sprzedam swobodnie. A, a później tego, y, Casemiro przepalę w albo Kante, albo w De Bruyne. No tak na razie sto cztery overall. overall. Pokażę tutaj statystyki De Gea. No De Gea po prostu go odcisnę teraz na dziewięćdziesiąt siedem. Chcę go podbić po prostu kartę. Zawodnik genialny. No statystyki ma eleganckie. Tu zobaczę, ile jeszcze expo mi brakuje. No brakuje, brakuje jeszcze trzysta, trzysta trzydzieści pięć. No to kurczę, żeby musiałbym Onanę kupić i go przepalić wtedy i byłoby na dziewięćdziesiąt siedem. De Bruyne, dobra, lecimy od razu z Easter. Też tutaj kilka paczek otworzę. Przyspieszymy otwieranie jajek. No tu golda jeszcze nie trafiłem. No na tym koncie będę musiał gracza odebrać, bo tutaj bardziej idę pod końce, żeby jak najwięcej końców zdobyć. Tu praktycznie zawsze gracze odbieram, bo na razie skill boost, skill boosty to się skupię później sobie na koniec. No na razie chcę graczy po prostu wszyst-, wszystkich kupić. Tu mam fioletowy jajka, a tu będzie bez gracza, bo tu skill boosty, coinsy i exp. I tak przyspieszamy teraz tutaj. To co najwyżej jeszcze zastopuję i zagram mecz, bo patrzę, będę miał, albo nawet paczkę chyba otworzę ze sklepu. Tutaj sobie przyspieszymy. W sumie jedno można otworzyć, no dwieście pięćdziesiąt gemów w jeden dzień się uzbiera. Po prostu z paczek, jak się ma dziesiąty V I P. O kurczę, golda wywaliło. No otwierasz i kurde trafiasz golda. No to trzeci gold jest. No to co, przyspieszymy i otwieramy golden golda. Ale się poszczęściło. <laughs> Otwieram za gemy i patrz. Obacz. Niektórzy jeszcze ani jednego golda nie trafili, ja już trzymam. No, licząc dwa konta, trzy już goldy. No tutaj bez graczy, no nie liczę tutaj na, znaczy no graczy tutaj oczywiście się przyda, no zawsze to jest jakiś końc wpadnie, no tutaj zamuliło coś. Dobra, no zamuliło, zamuliło. Się nie dziwię. <laughs> No to chyba golda otworzymy. Otwieramy golda, co będziemy czekać? Od razu na przyspieszeniu trzeba zobaczyć, czy tutaj będzie Golden Ticket. No jakby tutaj ja trafił tego Golden Ticketa, to ja nie wiem, co bym zrobił wtedy, bo robię cały skład toty i nie wiem, <laughs> jak to by się rozwiązało. Musiałbym przepalić pewnie tego gracza sto overall, ale na pewno to nie dostanę. No, zerowa szansa jest na to, ale kurczę, zawsze można marzyć. No i patrzymy. No oczywiście nie, a trzydzieści jeden już mam basket pointów. No i jeszcze jedno paczuszkę otworzymy. No ja tak się otworzy, opłacało te dwieście pięćdziesiąt gemów wydać. No gra tego Golden Ticketa się nie trafiło, ale kurczę, sześć basket pointów to się oczywiście przyda i to jak na gracza. No chcę tutaj jak najlepszego gracza odebrać, Screenara, jak się uda osiemdziesiąt tych basket pointów uzbierać. O, a nie, będzie, nie, będzie gracz chyba, tak? Bo tutaj jest X, Exp, tak, dobra, będzie gracz i osiemdziesiąt, no najsłabiej z Mołdawii, osiemdziesiąt cztery overall, ale jest gracz, no sto pięćdziesiąt tysięcy zawsze jest. No i chyba tyle by to było, a jeszcze te tu już przyspieszę sobie. No następny odcinek z otwierania to będzie pewnie dopiero po, no za tydzień pewnie w środę dopiero, albo pod koniec eventu. Chcę naj-, najwięcej tych właśnie punktów do przyspieszenia nazbierać. No tu jeszcze raz będzie kampania, no tu już to kampanię Lamp zagrałem, no teraz czekamy na kolejną. I dobra, chyba tyle to byłoby z tego odcinka, bo chyba to, co miałem otwierać, to otworzyłem. No i tak, dwadzieścia minut odcinka pewnie jest i ponad będzie. I dobra, jeżeli odcinek się spodobał, zostaw łapkę w górę, subskrypcję, jeżeli jesteś nowy na kanale. No i do następnego odcinka. Yo!